Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Nowy filmik serii Pick a Card, czyli wybierz kartę i sprawdź, a zagadnienie, jak już po tytule widzicie, co karty chcą Ci przekazać, jakie informacje, wiadomości na ten moment masz usłyszeć. Będą trzy grupy kart i tę, którą wybierzecie, będzie informacją, wiadomością dla Ciebie. Ja jestem tarocistką Agiatis, pracuję z kartami Tarota, numerologia, karty anielskie, wyroczni, rytuał również nie są mi obce. Na dole macie więcej informacji o mnie, tam też jest link do strony i informacje, jakich, z jakich usług możecie u mnie skorzystać, takimi między innymi jak rozmowa, czy to telefoniczna, czy to Skype, czy to WhatsApp. Zatem zapraszam do zapoznania się. Tutaj macie informacje na temat kursu Tarota, który został przeze mnie zrealizowany. Zatem jeżeli macie ochotę właśnie z takiej formy skorzystać, to również na dole link do strony i tam jest odnośnik i informacje szczegółowe, co jest w tym zawarte. Co jeszcze, moi drodzy? Jestem na Instagramie, na Facebooku, na TikToku. W każdej z tych portali jest troszeczkę czegoś innego. Na Instagramie na przykład macie informacje pod tytułem quizów tarotowych, tipy tarotowe, a także i komiksy tarotowe. Na TikToku seria Pick a Card, a na Facebooku informacje, co również pojawia się na kanale. A jeżeli chcecie być na bieżąco z informacjami, co tutaj się pojawia, to zapraszam do subskrypcji, do kliknięcia dzwoneczka, do łapkowania i komentowania. Wtedy YouTube widzi Was jako osobę użytkowników zainteresowanych tą, tym kanałem i będziecie dostawać powiadomienia na maila właśnie, że nowy film się tutaj pojawił. Zatem mam nadzieję, że wszystkie informacje na wstępie zostały przeze mnie przedstawione. Za chwilkę Wam przedstawię grupy kart, które będą wybierane. Będą dwie talie brały udział, Tarota Światła i Cienia i Praktycznej Mądrości Tarota. Tarot Światła i Cienia będzie w układzie Krzyża Celtyckiego, na co warto, żebyś zwrócił uwagę, co masz usłyszeć. A z Praktycznej Mądrości Tarota przesłanie z kart, to co jeszcze masz dodatkowo usłyszeć. Zatem już za chwilkę, już za moment wskazówki, podpowiedzi odnośnie grupy kart. No to co? Zaczynamy! A zatem pierwsza grupa, druga i trzecia. Kółko, gwiazdka czy kwadrat. Którą grupę kart wybierzecie, ta grupa kart będzie tą wiadomością, którą macie usłyszeć. Dam Wam chwilę, dam Wam moment.
Jeśli wybraliście pierwszą grupę kart, kółko, to jakie wiadomości są dla Was? Stan obecny, karta kochanków. Karta kochanków mówi o tym, że przed Tobą są ważne decyzje. Czy to na płaszczyźnie współpracy, czy to na płaszczyźnie emocjonalnej. Karta kochanków też mówi o tym, żeby skupić się na tym, czego Twoje wnętrze potrzebuje. Co Ci przeszkadza? Uwierz w siebie, działaj nieszablonowo, nie obawiaj się tego. Jeżeli czujesz się niedowartościowana, niedowartościowany, to warto o tym mówić i zwracać uwagę na to, żeby czuć się potrzebny, to, żebyś był, była, żebyście byli osobami, które dostają to, co się Wam też należy. Karta dziewiątki różdżek mówi: bądź konsekwentny, bądź systematyczny, broń swojego zdania i nie odpuszczaj. To masz usłyszeć. To, co masz zrobić, dwójka kielichów. Dwójka kielichów mówi o tym, nastaw się pozytywnie na wartościowe spotkania. Jeśli jesteś osobą samotną, a oglądasz ten film i wybrałeś, wybraliście właśnie tę grupę kart, to mówi o tym, że niedługo przy tobie pojawi się osoba, z którą będziesz chciał, będziecie chcieli funkcjonować na płaszczyźnie emocjonalnej, natomiast związkowej, partnerskiej. Natomiast w historiach zawodowych może to oznaczać owocną współpracę. To, co jest do przepracowania, czwórka pentakli, uzupełnij jakieś swoje, nazwijmy to, braki. Czwórka pentakli mówi o tym, że jeszcze tak niewiele brakuje do tego, aby pewne rzeczy uzupełnić. Czwórka pentakli też mówi o tym, żeby wyswobadzać się ze starych struktur. Czwórka pentakli to jest też stare schematy, ale również funkcjonowanie w utartych, wyjdź poza te utarte ścieżki. Karta Króla Mieczy mówi o tym, komunikuj się, rozmawiaj, ale również może będziesz potrzebował, będziesz potrzebowała jakiejś rozmowy. Rozmowa być może kwalifikacyjna, a być może rozmowa, która rozjaśnia sytuacje związkowo-partnerskie. Karty też pokazują tutaj, żebyś nie funkcjonował, żebyś nie funkcjonowała, żebyście nie funkcjonowali na zasadzie tego, co wam się wydaje, że otoczenie chce, żebyście się nie próbowali przyporządkować na zasadzie oni chyba tego potrzebują, a oni chyba tego ode mnie wymagają, bądź po prostu sobą. Karty też pokazują, żebyś określił, określiła, żebyście określili swoje potrzeby, weszli w podróż w głąb siebie i ta podróż pozwoli wam na odkrycie tego, czego chcecie, a czego już na pewno nie chcecie. Karty pokazują tutaj, że macie szansę zostawić wszystko to, co was bolało za sobą. Karta czwórki mieczy, czas na regenerację, czas na wyleczenie się ze starych ran. I karta dwójki mieczy, korzystaj z intuicji, nie tylko ze wzroku, bo wzrok możecie mylić. Szukaj zdarzeń synchronicznych, one będą sygnałem, wskazówką do tego, w którą stronę masz zmierzać. Reasumując, co masz usłyszeć? Przed tobą ważne decyzje w sprawach zawodowych lub w sprawach emocjonalnych. Warto, żebyś znał, żebyście znali swoją wartość. Nie bójcie się działać nieszablonowo. Jeżeli nie czujesz się zbyt, nazwijmy to, Docenianą osobą, to warto o to pozabiegać. Nie odpuszczaj, zawalcz o siebie, również stawiaj granice. Spotykaj się, wychodź do ludzi, masz szansę spotkać osobę do relacji, ale również owocna współpraca. Wyjdź poza tak zwane obecne ramy zachowań, to też jest pokonuj też swoją sferę komfortu, wyjdź delikatnie poza nią, uzupełnij małe braki, komunikuj się, rozmawiaj, bo to też i dowiaduj się, korzystaj też z doświadczenia, które dotychczas jest przy tobie. Nie próbuj żyć nie swoim życiem, bo uważasz, że ktoś może właśnie tego od ciebie wymagać. Nie daj się uszczęśliwiać na siłę, nie uszczęśliwiaj innych. Określ swoje potrzeby i to, czego chcesz i czego na pewno nie chcesz. Czas na regenerację, na odchorowanie starych spraw. Ale też czwórka mieczy mówi o tym, że trzeba zostawić to, co gdzieś tam bolało, przepracować. I dwójka mieczy mówi o tym, słuchaj intuicji, nie tylko wzroku, korzystaj z zdarzeń synchronicznych, które będą owocem i możliwością dla ciebie decyzji. Tutaj tarot, co chce ci przekazać, Królowa Kielichów. Niech twoja odpowiedź będzie oparta na współczuciu. Głębokie zanurzenie się w głębinach emocji jest twoją siłą. Twoja zdolność do empatycznego słuchania służy tobie i innym. Wyrzuć z siebie kłopoty tak, jakbyś rozmawiał ze swoim najlepszym przyjacielem. Mądra monarchini uważa troskę o siebie za rzecz świętą. Zatem bardzo spójna jest ta karta z przesłaniem. Zatem pierwsza grupa kart już jest za nami. Druga grupa kart, to co macie usłyszeć. Pierwsza karta, stan obecny, siódemka kielichów. Siódemka kielichów mówi o tym, możesz mieć um, potrzeby w głowie, zacząć, warto zacząć je teraz materializować, nie usprawiedliwiaj pewnych zachowań wobec siebie, a, ale też nie idealizuj pewnych działań. I karta siódemki kielichów, zejdź na ziemię. Karta sądu ostatecznego w negatywie mówi o tym, że pewne rzeczy nie zostały posprzątane, z pewnych rzeczy tutaj nie zostałeś wyswobodzony, nie zostaliście wyswobodzeni, czas najwyższy to zrobić. Karta piątki denarów mówi o tym, że trzeba też mm, pogodzić się, może nie, poradzić sobie z jakąś stratą, bo piątka denarów w głowie bardzo często mówi o tym, że nosimy w głowie, w myślach jakąś stratę, bądź obawiamy się, że coś stracimy, a i to też paraliżuje w działaniach. To, co masz zrobić, piątka, arcykapłan, arcykapłan korzystaj z mądrości i doświadczenia innych, a również poszerzaj wiedzę, ale na zasadzie takiej, że ty masz ją podawać dalej. Bo arcykapłan też jest, przyjmuj wiedzę od ludzi, którzy chcą się nią dzielić, ale ty również podawaj ją dalej. Arcykapłan też mówi o tym, jeżeli potrzebujesz, porozmawiaj z kimś wykwalifikowanym, nie obawiaj się tego, to nie jest wstyd. To, co jest w przyszłości, dwójka, to jest kapłanka. Kapłanka mówi o tym, Że tutaj korzystaj też z intuicji. Karta kapłanki też mówi o tym, że być może jesteś obarczony, obarczona jakąś tajemnicą, bądź męczy cię coś, a co jest twoją tajemnicą, być może ktoś właśnie na ciebie taką tajemnicę nałożył i nie wiesz, jak teraz z tej sytuacji się wyswobodzić. A kapłanka też mówi o tym, nie gódź się na funkcjonowanie w relacjach ukrytych. To, co tutaj jest dla ciebie, szóstka różdżek. Szóstka różdżek mówi o tym, pozwól się nagradzać. Ciesz się z, z małych sukcesów, krok po kroku. Każdy krok może być małym sukcesem i doprowadzi to cię do wielkiego. Żeby to się stało, trzeba pielęgnować wszystko i pilnować do samego końca. Karty też pokazują, żebyś nie funkcjonował wbrew siebie, sobie, nie funkcjonowała na siłę, żeby do czegoś się nie zmuszać, funkcjonuj w zgodzie ze sobą. Karty też pokazują tutaj, jeśli potrzebujesz pomocy, poproś o nią, bo szóstka pentakli też jest kartą, która mówi o tym, że otoczenie może ci dać tę pomoc, jeśli o nią poprosisz. Karta ósemki mieczy, wychodź poza własne granice. Ósemka mieczy to są tak zwane kajdany, które na siebie sami nałożyliśmy. Zobaczcie, w tej karcie kobieta nie ma związanych rąk, ale jej się wydaje, że tak właśnie jest. To jest to, co jej się wydaje, że właśnie jest realizowane. Zatem to jest karta, która ma, karta ta mówi o tym, nie masz związanych rąk i jest rozwiązanie. I karta wynikowa, paź mieczy. Pytaj, dokonuj researchu. Karty też pokazują tutaj, że informacja będzie złotem, ale też i informacja, research, research będzie rozwiązaniem. Karta Pazia Mieczy też mówi o tym, żebyś nie brał, nie brała do siebie niesprawdzonych informacji, ale również i żeby opiniotwórczość nie działała na ciebie w negatywie. Reasumując, a siódemka kielichów jest kartą, która mówi o tym, zejdź na ziemię, ale również nie zakotwiczaj się w iluzji, nie usprawiedliwiaj jakichś działań, zostaw za sobą pewne sprawy, poradzić sobie trzeba z jakąś stratą, ale też i nie obawiaj się tego, nie wmawiaj sobie w myślach na zasadzie, a mnie i tak już nic dobrego nie spotka, ale piątka denarów też mówi o tym, że możesz potrzebować odnalezienia czegoś, co się gdzieś tam zgubiło. To może być rzecz materialna, to może być też jakaś informacja na tej zasadzie. Karta arcykapłana mówi o tym, że tutaj możesz poszukać wsparcia, nie obawiaj się tego, korzystaj z wiedzy i mądrości osób, które mają ją przepracowaną i żeby ją podawać dalej. Kapłanka, korzystaj z intuicji, ale jeżeli nosisz w sobie jakąś tajemnicę i potrzebujesz się jej wyswobodzić, to również tutaj może być dzięki wsparciu informacja, jak sobie z tym wszystkim też poradzić. Doceniaj się, nagradzaj się za małe sukcesy, bo one doprowadzą cię też do wielkiego. Nie rób nic wbrew sobie, jeżeli potrzebujesz pomocy, to o nią poproś, a otrzymasz. Wyswabadzaj się z własnych ograniczeń i szukaj informacji. A co jest w przesłaniu dziesiątka mieczy?
E, wiadomość jest jasna i klarowna. Przestań pozwalać, by inni cię wykorzystywali. Usunięcie tych dźgających plecy mieczy może nie być łatwe, ale kiedy już wstaniesz, wszystko się poprawi. Czas wziąć w posiadanie swoje własne poczucie wartości. Jedynie twoja opinia powinna się liczyć. Wiecie co, ja wykładałam te karty i nie patrzyłam na nie. Staram się realizować serię Pick a Card tak, że zadaję pytanie, odpowiadam i idę na tak zwanym mm, odkrywaniu razem z wami, a żeby nie zaburzało mi tutaj e, intuicyjnego odczytu i tej karty też nie widziałam, a zobaczcie, jak to fajnie wspójnie się i tutaj również pojawiło. Ciekawa jestem, co w trzeciej grupie kart się tu pojawi i jakie są informacje dla Was. Zatem pierwsza karta, karta głupca, otwórz się na nowe. Ale czasem też ta karta mówi o tym, że działamy troszkę jak dziecko, a błądzimy, ale też głupiec mówi o tym, jeżeli na przykład nie umiemy znaleźć pracy, to znaczy, że wybrzydzamy, bo głupiec mówi o tym, że niby chcemy, ale nie do końca gdzieś tam to realizujemy. Karta głupca prosi to, co masz usłyszeć, otwórz się na nowe. A Król Pentakli mówi o tym, nie trać wiary w swoją jakość, ale również nie gódź się na byle jakość. Karta ósemki różdżek mówi o tym, komunikuj się, mów głośno, czego ci trzeba, a czas na afirmację i manifestację. Karta to, co warto, żebyś robił, to, co, na czym się skupił, na elastyczności, na doskonaleniu i szlifowaniu umiejętności, które już posiadasz. Karta dziesiątki pentakli mówi o tym, że być może masz jakieś stare wartości na siebie nałożone, które są nieaktualne na te czasy, ale również, żeby środowisko tak zwane rodowo, nie, rodowe nie wpływało negatywne, negatywnie na ciebie. Karta Króla Kielichów mówi o tym, że jeżeli jesteś osobą samotną, a pojawi się na twojej drodze nowa osoba do związku, ale pamiętaj, że te wartości, które na ciebie zostały nałożone, warto zostawić za sobą. Karty też pokazują tutaj, żeby weryfikować sobie informacje. Siódemka mieczy to są um, weryfikacje półprawd, których, które otrzymujesz. Siódemka mieczy, uważaj na złodziei czasu i energii, bo mogą marnować ci czas. Karta Wisielca mówi o tym, że na wiele spraw warto spoglądać nie tylko z jednej perspektywy. Karta Rycerza Mieczy, bądź negocjatorem, nie pozwól się sprowokować do kłótni, ale Rycerz Mieczy też mówi o tym, że tutaj trzeba umiejętnie, nazwijmy to, dobierać słowa w rozmowach. I karta Księżyca mówi o tym, żeby korzystać także z intuicji, ale nie wywoływać wilka z lasu. Nie przekładaj swoich lęków na innych. Być może ktoś kiedyś cię skrzywdził i możesz nieświadomie, być może podświadomość, robi ci coś takiego, że a, To zachowanie już widziałam, widziałam, pewnie zrobi to i to. Nie zawsze ten sam, nazwijmy to, schemat wynikuje tym samym, bądź powód, podłoże może być tego zachowania inne, zatem zwróć na to uwagę. Też nie przerzucaj swoich lęków, jeśli masz dziecko na przykład i karta Księżyca w tym aspekcie pojawia się tak: nie puszczę cię na wycieczkę, bo pewnie złamiesz nogę. Nie puszczę cię na wycieczkę, bo pewnie gdzieś tam, um, nie wiem, poślizgniesz się, et cetera. To są nasze lęki przykładane na tą osobę um, najmłodszą, a, które mogą powodować podcinanie nieświadomie skrzydeł, bo to my się tego boimy i nie pozwalamy realizować czegoś drugiej osobie. W relacjach jest tak samo. Um, obawiamy się, że to nas spotka, dlatego pewne rzeczy nie pozwalamy robić drugiej osobie, żeby tego też nie robić. Reasumując to, co masz usłyszeć. Otwórz się na nowe, ale nie zachowuj się czasem infantylnie. Karty pokazują czas na afirmację, na manifestację, doszkalanie się, manuale, warto zapisać się na warsztaty, być elastycznym, popracować nad wartościami, które zostały Ci wtłoczone, ale również dziesiątka pentakli mówi o tym, żeby zrobić porządek, jeżeli chodzi o sprawy te majątkowo-rodowe. Masz szansę spotkać osobę do związku, jeżeli jesteś samotną osobą, możesz liczyć na wsparcie osób bliskich, jeżeli tutaj nie szukasz relacji partnerskiej. Karta siódemki mieczy, uważaj na złodziei czasu i energii, uważaj też na półprawdy, żeby czasem z całości nie wyciągnąć niewłaściwych informacji. Zwracaj uwagę na różne poziomy perspektywy, nie tylko tej własnej. Rycerz mieczy jest kartą, która mówi o tym, czas najwyższy na negocjacje, na mądre słowa, a nie kłótnie. No i tutaj nie przekładać tych lęków, obaw na drugą osobę. I karta, która... Czyli pomyl... Aha, bo tu było to, tu, tu jest tu, tu, dobra. Bo już byłam zdziwiona, przecież nie ma dwóch dziesiątek, dziesiątek mieczy. E, piątka pentakli. Nie pozwól, by duma powstrzymała cię od poproszenia o pomoc. Pomódl się o przewodnictwo i zaakceptuj mapę, gdy zostanie ci zaoferowana. Nie musisz samotnie stawiać czoła temu wyzwaniu. Pamiętaj, że proszenie o pomoc to wyraz siły. Nie otrzymasz zgody, jeśli o nią nie poprosisz. W związku z afirmacją na przykład to też może mieć, mieć spójność. Zatem, moi drodzy, takie informacje, wskazówki są dla Was w odniesieniu, co karty chciały Ci przekazać. Dajcie bardzo proszę znać w komentarzach, jaką grupę wybraliście, czy kółko, kwadrat, czy gwiazdkę i jak to z Wami rezonuje, jak się z tym czujecie. Jestem też zainteresowana Waszymi wrażeniami. Na ten moment dziękuję, dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, do zobaczenia, do usłyszenia już wkrótce.